Powiem wam, jaki mam z tymi rekolekcjami kłopot. Oprócz takiego kłopotu zwyczajnego, że jak się, jak się jest introwertykiem, dzikusem z lekkim lękiem społecznym, to każde wyjście do ludzi i każde wyjście z dziupli jest trochę wyzwaniem. To z tymi rekolekcjami jest jakoś, jakoś, jakoś bardziej. Dzisiaj na mszy był taki y, chyba dziesięciolatek, jakoś bardzo się męczył y, z tym, że tutaj musi z przodu siedzieć. I mam takie wrażenie, że mam też w głowie takiego dziesięciolatka, który by sobie na mszy tam chętnie z tyłu usiadł na samym końcu, a jego matka go ciągnie za rękaw i mówi, chodź sobie z przodu siądziemy, to będzie fajniej. I on mówi, no fajniej. To jest taki kłopot zwyczajny, zwykły, związany z każdym głoszeniem. A z tymi rekolekcjami jest jeszcze, jeszcze coś innego. Od paru lat, jakichś ośmiu, dziewięciu lat, mam taką funkcję, która w skrócie polega na tym, że spotykam się z osobami, które doświadczyły jakiejś krzywdy od duchownych. Oczywiście chodzi o krzywdę w obszarze seksualnym. I z jednej strony zderzenie z prawdą o takich sytuacjach. Niektórych tych ludzi znam od lat. To były moje koleżanki, z którymi biegałyśmy, biegaliśmy z gitarami do kościoła. Tych księży też niektórych znałem od lat. Plus parę takich skandali, które obiegły cały Kościół powszechny. No sprawiły, że no Kościół nie jest dla mnie tą samą rzeką, do której wchodziłem lata temu, jako młody chłopak. I mam za sobą kilka lat chorowania na Kościół właśnie z takiego niepogodzenia, że, że takie sytuacje miały w nim miejsce. Ale z drugiej strony spotkań z tymi ludźmi nie dałbym sobie odebrać. I tego spotkania z ich wrażliwością, z ich biedą, z ich wątpliwościami, i z taką odzyskiwaną godnością. Jeśli Kościół, jeśli więź z Kościołem to jest też rodzaj miłości, to ta miłość też potrafi złamać serce. I paradoksalnie, dzięki tym spotkaniom, dzięki tym historiom, no efekt jest taki, że mniej się boję. Jeżeli trzeba coś powiedzieć, jeśli trzeba coś głośno powiedzieć, to nie można się bać wiecznie. Po drugie, w Kościele akademickim, jak sama nazwa wskazuje, chodzi o studentów. Ja wiem, że wielu z was kocha to miejsce, ja, ja też od lat, choć żeśmy dawno wrośli z, akad- z akademików i z tego, co się działo w akademikach. No to jest ich miejsce. I te rekolekcje też mają być czasem dla nich. I tutaj też mam kłopot, bo na co dzień żyję i pracuję z ludźmi, którzy mają niektórzy dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia parę lat. I niektórzy otarli się o studia albo marzą o studiach.
Ale mają za sobą i mają na koncie pobyty w psychiatrykach, epizody bezdomności, wyroki. A niektórzy na nadgarstkach noszą stare albo świeże blizny po tych momentach, kiedy zwątpili w sens życia. I oni też mają, też się zakochują, odkochują, mają swoje marzenia, niektórzy się modlą. Na ich życiorysami można by połowę z nas obdarzyć, jeszcze by, by zostało. I ta trudność, o jakiej, jakiej wspomniałem, ta trudność, o jakiej wspomniałem, to jest takie pytanie, czy do kościoła akademickiego jest sens wjeżdżać z takim backgroundem i z takimi wątpliwościami, i z takimi dylematami, i z doświadczeniem trochę ciemniejszej strony świata i ciemniejszej strony Kościoła. I wybaczcie, ale uznałem, że, że jest sens. Oczywiście nie po to, żeby tu się poużalać czy zgorzknieć. Na takiej swojej prywatnej liście strachów bardzo wysoko mam strach przed zgorzknieniem. Żeby na starość albo za młodu niepotrzebnie nie zgorzknieć i się nie sfrustrować. Tego się bardzo boję. Ja chciałem powiedzieć raczej, że jest sens i że jest nadzieja, a nie biadolić o tym, że jest ciemno czy źle. Więź z Kościołem to jest taka miłość, która potrafi złamać serce. Ale Kościół to jest też przestrzeń, gdzie to serce może doświadczyć jakiegoś, jakiegoś podniesienia, poskładania z kawałków. Teza pierwsza, jaką chcę wam sprzedać dzisiaj, brzmi, że my naprawdę potrzebujemy takich sytuacji, które nas przerastają, uwierają i przeszkadzają. Że one są bardzo dobre. Wiecie, ja wiem, że jest taka kościółkowa mądrość, jest taka pobożna mądrość, która polega na takim przekonaniu, że jak człowiek próbuje coś dobrego robić, albo jak wspólnota chce coś, coś dobrego zrobić, to wtedy się diabeł irytuje i mnoży trudności. Nie wiem, pieniędzy zabrakło, prąd wyłączyli, albo ktoś się przyplątał, jakiś dziwny i przeszkadza. No człowiek bierze się za jakieś dobro i przychodzi zły i mu to utrudnia. Really? Naprawdę jestem przekonany, że nasze trudności, masę naszych trudności, z jakimi się mierzymy, nie ma nic wspólnego z diabłem. A takie myślenie kościółkowe raczej pokazuje, że po prostu wolimy, żeby było łatwo. A kto by nie wolał? Taka sytuacja. Rzecz się dzieje w kościele rektorackim w Alejach. Niektórzy mówią kościół ostatniej szansy. To musiał być październik, bo przed mszą modliliśmy się na różańcu. Ludzie w ławkach, ja w klęczniku. I wchodzi mężczyzna. Absolutnie nietrzeźwy. Bardzo chwiejnie podszedł przed ołtarz. Patrzyliśmy na siebie obaj, ja na niego, on na mnie. Obaj zdziwieni, co tu się dzieje. Po czym on chyba chciał uklęknąć, Ale jak, jak się jest w takim stanie, to ciało waży chyba stonę, więc runął na, na ten dywan. Przytulił się do dywanu i tak dokończyliśmy ten różaniec. Ja w klęczniku, w tym namiocie fioletowym, on obok na dywanie, skulony. I po różańcu, po błogosławieństwie, podchodzę do niego, mówię, stary, już się skończyło, wychodzimy. Biorę go pod, pod ramię, wychodzimy przed kościół. A on mówi, jestem Robert, kolega mi umarł, chciałem się pomodlić. I poszedł. I zdaję sobie sprawę, że za tym stoi kawał jego biedy i kawał nałogu. Czasami potrafił nam wypić ten płyn do dezynfekcji, jaki stał przy drzwiach w pandemii. I za tym stoi kawał jego biedy. Ale przyznam, że bardzo kocham takie sytuacje. I bardzo je sobie cenię, właśnie jak ta wtedy w kościele. I oczywiście, że takie momenty są irytujące, one zaburzają jakiś porządek, choć panie w ławkach były dzielne, nawet żadna nie mrugnęła. One są irytujące i zaburzają porządek. Ale dopóki ludzie, którzy nie są święci i poukładani, potrafią do nas przyjść, no to znaczy, że jest nadzieja. I to nie tylko dla nich, to, że dla nich to jasne, ale że jest dla nas nadzieja. No bo dopóki ludzie, którzy nie żyją życiem nieskalanym i nie wierzą wiarą bez wątpliwości, potrafią do nas przyjść, to to znaczy, żeśmy ich jeszcze nie odstraszyli takim kościelnym patrzeniem z góry czy pobożną wyniosłością. A może wiecie, że z wszystkich rodzajów wyniosłości ta pobożna jest najdotkliwsza. My naprawdę bardzo potrzebujemy takich sytuacji, które nas przerastają i uwierają i często za nimi stoi mądrość Boża i Jego dobroć. Bo te momenty trudne każą nam po prostu dojrzeć. One nas zmuszają do tego, żebyśmy dojrzeli, żeby nasze dobro dojrzało. Pamiętam inną sytuację. Byłem wtedy młodym chłopakiem. Szliśmy przez Planty, więc rzecz się dzieje w Krakowie. Rozmawialiśmy o filmie, który widzieliśmy w kinie i o tym, że Kraków jest piękny. To była chyba wiosna. I w pewnym momencie ona się zatrzymała i bardzo spokojnie i łagodnie pyta, ale powiedz mi, kim ja dla ciebie jestem. Pytanie oczywiście nie było z kosmosu. Ja rozumiałem, że ona pyta, czy to jest przyjaźń, czy to jest zakochanie, czy to jest tylko kino i gitarę jej zawracam. Ale pytanie nie było wygodne. I wiedziałem, że mam parę sekund, żeby ze szczeniaka, jakim byłem wtedy, stać się mężczyzną choćby na chwilę.
Od tamtej pory, zawsze kiedy w Kościele czytamy tę Ewangelię, gdzie Chrystus pyta, za kogo mnie uważacie, pamiętacie ten moment? Jak czytamy Ewangelię, gdzie Chrystus pyta, za kogo mnie uważacie, kim dla was jestem, to widzę te krakowskie planty i rozumiem, że Bóg też chce wiedzieć, kim On dla nas jest. Czy to, co jest między nim a nami, to jest coś na serio, czy tylko mu tę gitarę zawracamy, jakaś bieda. Ale to jest też opowieść o tym, że Bóg przychodzi na szczęście często jako odpowiedź, ale być może wiele częściej Bóg przychodzi jako pytanie. I może wam się wydaje, że zaczynacie wątpić, albo wiarę tracicie. A może właśnie to, że macie jakieś dobre pytanie, to jest owoc waszej bliskości z Bogiem. Wiecie, tak na marginesie, nie, nie wiem, czy wiecie, ktoś policzył, że w Nowym Testamencie Chrystus zadaje aż sto osiemdziesiąt trzy pytania, daje trzy odpowiedzi, a trzysta siedem razy odpowiada pytaniem na pytanie. Wiecie, nie, niektóre z nich, co chcesz, abym ci uczynił? Pada kilka razy. Gdzie oni są? Czy nikt cię nie potępił? Jak czytasz? O czym mówiliście w drodze? Kto dotknął mojego płaszcza? Wielki Piątek? Czemu mnie bijesz? I za kogo mnie uważacie? Może wam się wydaje, że wiarę tracicie, a może zupełnie inaczej. Może wasza wiara po prostu dorosła do zadawania jakichś ważnych pytań. Słuchajcie, no jak, jak kogoś kochacie, no to nie macie czasem takiego, takiego pytania w głowie właśnie, czemu? Nie wiem, czemu z nim jeszcze wytrzymuję? Albo, albo czemu oni ze mną w, w, wytrzymują? Albo czemu tak się na niego wściekam? Albo czemu tak za, za nimi tęsknię? Albo czemu on tak chrapie? Ja bardziej bym się bał takiej wiary, czy takiej miłości, która o nic nie pyta. Że jest tak już wygaszona i tak wychłodzona, że już nic mnie nie interesuje. Jeśli wiara jest rodzajem miłości, to jest w niej też przestrzeń, przestrzeń na pytania. Wiecie, być może taki błąd, jaki robimy w Kościele właśnie, yy, chyba polega na tym, że próbujemy z Boga, próbujemy Boga za bardzo oswoić. Że On w naszych kazaniach albo w kiepskich książkach na półce duchowość, jest ich mnóstwo. Próbujemy zrobić z Niego takiego pluszowego Boga, takiego wiecznego tatusia. I trochę o nim mówimy jak, nie wiem, jak, jak stolarz mówi o stołku, który właśnie wystrugał, jakbyśmy wszystko już o, o nim wiedzieli.
A On jest tajemnicą. Pamiętacie, jak w Małym Księciu, że Bóg może jest bliski, ale jest nieoswojony. Taki, nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale on jest trochę dziki, nieoswojony. Że to jest stwórca galaktyk, Bóg przeciwieństw, obłok niewiedzy. I może wszystko, co o nim mówimy, to jest dokta ignorancja, uczona niewiedza. Więc może wam się wydaje, że wiarę tracicie. A może właśnie odwrotnie. Może właśnie wiara, wasza wiara dojrzała do zadawania ważnych pytań. Tak na marginesie, nie wiem, czy pamiętacie, kiedy byliście dziećmi, kiedy zaczęliście wątpić świętego Mikołaja. I czy takie, pamiętacie takie swoje pytanie, czemu to jest tak, że jak tatuś wychodzi, to chwilę później wchodzi Mikołaj. Nigdy nie są obaj razem w pokoju. Albo czemu święty Mikołaj mówi takim głosem podobnym do, do wuja, wujka Ryśka? Choć od, od tych momentów, od tego pytania, być może to jest właśnie pierwsze poważne pytanie teologiczne. I uwaga, zaczęło się od podważania. I to jest ta trudność. Teza druga, jaką wam chcę sprzedać, brzmi tak, że naszą odpowiedzią rzadko są słowa. Myślę, że lepiej od księdza wiecie, że jak was pyta dziewczyna, kim dla was jest, kim dla ciebie jest. Albo kiedy was Bóg pyta, kim dla was jest, to po pierwsze nie musi pytać słowami. Żadny z nich nie musi używać słów. A po drugie, w odpowiedzi na te pytania nie zawsze chodzi żeby, o to, żeby coś powiedzieć. Hubert Mizji. Owszem, czasami chodzi o słowa, czasami tak. Wiecie, pamiętam, jak pierwszego czerwca zadzwonił do mnie mój starszy brat. Jest starszy ode mnie o dwanaście lat. Kiedy ja miałem trzy, on miał piętnaście, to się mną opiekował. To był taki czas, że ojca jakoś przy nas nie było, mama chorowała, to on mi ojcował. On mnie się mną zajmował, kąpał, gotował. Pamiętam, że smażył mi takie grube plastry kiełbasy na cebuli. Nie wiem, czy to jest dieta dla trzylatka, ale nie pamiętam, żeby mi jakkolwiek zaszkodziło. Co więcej, wspominam to jakoś z ogromnym wzruszeniem. Tę grubą kiełbasę na grubej cebuli. Miał piętnaście lat. Czasami jest tak, że jak jest zima, a robi się zimno, to dzwoni do mnie i, i pyta mnie, słuchaj, zimno jest, czapkę to ty nosisz? I ja, chłop po czterdziestce, tłumaczę mu, Jasiu, noszę, noszę. To jest urocza znajomość, bardzo ją sobie cenię. Dzwoni do mnie mój starszy brat pierwszego czerwca i mówi, słuchaj, dzisiaj jest Dzień Dziecka, więc dzwonię do ciebie.
Trzy tygodnie później, to w ogóle jest klasyk, to w ogóle jest klasyk, że kiedy jest Dzień Matki, to wie każdy. A kiedy jest Dzień Ojca, to trzeba sobie wygooglować. Trzy tygodnie później ja do niego dzwonię i mówię: Jasiu, dzisiaj jest Dzień Ojca, więc ja dzwonię do ciebie. I tyle było tej naszej rozmowy. Obaj rozumieliśmy, o, o co chodzi, nie potrzeba było więcej słów. To prawda, czasami chodzi o słowa, a po pierwsze nie musi być ich dużo, a po drugie nie zawsze. To właśnie o tym chcę powiedzieć. Pamiętacie pewnie taką Ewangelię, gdzie Chrystus opowiada przypowieść, jak król urządza ucztę i zaprasza na nią wszystkich. Nawet każe gdzieś tam ściągać z płotków przechodniów, dobrych i złych. My tę Ewangelię czytamy często na Boże Ciało z taką naszą puentą księżowską: nie chodzą do kościoła. Jest uczta, a oni nie chcą przyjść. Jest tam taki moment w tej przypowieści, że ci zaproszeni na ucztę trochę się wymawiają, szukają pretekstów, żeby na ucztę nie iść. Pamiętacie, jakie mają te swoje trzy preteksty? Jeden kupi pole, drugi ma żonę i woły. To na bank musiał pisać mężczyzna. Takie zestawienie, pole, woły i żona. Nikt normalny by na to nie wpadł. Ewangelia spod pióra, która wyszła spod pióra mężczyzny, tak. Pole, woły i żona. Jeden kupił pole, musi je obrobić, jeden kupił woły i musi wypróbować, trzeci, trzeci się ożenił. Ale, no bo jest ale w tej opowieści. Te trzy sytuacje Stary Testament opisuje jako trzy powody, dla których mężczyzna mógł uniknąć poboru i nie iść na wojnę. Jest taki fragment w Księdze Powtórzonego Prawa, który mówi, że tych trzech może odmówić udziału w wojnie. Ten, kto ma pole do obrobienia, ten, kto ma woły, jakąś gospodarkę do ogarnięcia i ten, kto w, ten, kto w ciągu roku się ożenił, jak chce iść na wojnę i tam zginąć, no to żeby żona chociaż rok się mogła nim nacieszyć. Gdzie ja to dzisiaj opowiadam w południe na mszy o tych trzech powodach i po mszy przychodzi moja znajoma i mówi: wiesz co, jesteś feministą, to ci powiem. Na bank nie chodziło o to, żeby ta żona się mogła przez rok mężem cieszyć. Wtedy nie chodziło w ogóle o te, o te kobiety. Na bank chodziło o to, żeby ten mąż mógł spłodzić syna, żeby ten syn się urodził, żeby on go zobaczył. A potem może iść na wojnę i zginąć. Trudno temu odmówić jakiejś racji. A zobaczcie, że dokładnie te trzy powody pojawiły się w tej przypowieści o zaproszonych na ucztę. Traktowane jako wymówka, żeby nie iść gdzie? Na ucztę. Co by to mogło znaczyć dla nas? Jaki to ma dla nas po wiekach sens?
To trochę znaczy, że człowiek, który nie chce iść na ucztę, nie chce iść za Chrystusem, mówiąc krótko, nie chce iść na wojnę. Z czym? No, znając życie, z samym sobą. Słuchajcie, to, to się jakoś podskórnie czuje, że jak się do Boga zbliżę, jak się do Niego zacznę, nie wiem, serio modlić, albo jak wejdę do kościoła, takiego pustego, cichego, pomodlę się szczerze, to jakoś to obudzi mi takie pragnienie, no, uporządkowania życia. Że jak stanę przed Bogiem szczerze, to się obudzi we mnie takie pragnienie, no, powalczenia z samolubstwem, lenistwem, zarozumialstwem. Nie wiem jak wam, a mnie się często nie chce walczyć. I to jest ta, ten kłopot i to jest ta historia. Nie wiem, czy się w tym odnajdujecie. Ja sobie zdaję sprawę, że, że nasze kłopoty z wiarą są dużo bardziej skomplikowane. I naprawdę znam ludzi, którzy idą na ucztę, idą na mszę. Ale na tej uczcie, na tej mszy czują się potraktowani często jak nieproszeni goście. I stąd ich kłopot z wiarą czy z Kościołem. Ale przyznam się, że ja się w tym odnajduję. Czasem mi się nie chce starać. Czasem mi się nie chce iść na żadną wojnę. I rozmijam się z moim Bogiem. Wiecie, może wam się wydawać, że tracicie wiarę. A może zupełnie odwrotnie. Może zupełnie inaczej. Może po prostu wasza wiara dojrzała już do jakiegoś, jakiegoś wyzwania i podjęcia jakiejś walki. Jak tego nie zrobicie, to ona rzeczywiście zgaśnie. No słuchajcie, przecież to się, to się czuje, że, że albo coś sobie zmienię, albo wszystkie te, nie te różańce, pieśni, to będzie taki pusty folklor. Kiedyś powiedziała mi znajoma, że ona zna wszystkie modlitwy na pamięć, tak jak piosenki Krzysztofa Krawczyka, ale mówi, to jest muzyka mojej babci, nie moja. Jest taki moment w życiu wiary, gdzie albo podejmę jakąś walkę, jakieś wyzwanie, albo to będzie muzyka mojej babci. Przykład? Może po prostu jestem tyranem. Jestem tyranem i ludzie się mnie boją i z tym by trzeba w końcu skończyć. Może to jest ta wojna, jaką trzeba wypowiedzieć. Albo odwrotnie, zawodowo gram na ofiarę. Takim, takim jestem bidulą na co dzień. I wpuszczam ludzi w poczucie winy. Może warto by z tym skończyć i z tym powalczyć. Albo za dużo już w tej dziupli siedzę, yy, z dala od ludzi, może już czas wyjść do ludzi. Może o taką walkę chodzi. Uwaga, to jest odpowiedź, która nie potrzebuje żadnych słów. Wiecie, pamiętam taką rozmowę z młodym chłopakiem, wtedy był klerykiem, chyba nie został księdzem. Naprawdę fajny, młody człowiek. I opowiadał, że tak mało jakoś wie o sobie, mało siebie rozumie, mało siebie zna, nie wie kim jest, nawet nie, nie wie kim by chciał być. Normalne, zdrowe dylematy, jak się ma dwadzieścia parę lat.
I proponuję mu takie, takie proste ćwiczenie. Mówię, stary, idź do chłopaków w seminarium. Mieszkacie razem całą dobę, siedem dni w tygodniu, znacie się. Zapytaj każdego z nich, jakie widzą w tobie dwie, trzy dobre rzeczy, jakie widzą w tobie dwie, trzy takie słabe rzeczy. On mówi, fajny pomysł, ale nie pójdę, no, wyśmieją mnie. Nie poszedł. Nie powalczył. Ten sam pomysł proponuję kiedyś chłopakowi w ośrodku. Jak to się brzydko mówi, człowiek z, z marginesu, narkoman. Zresztą to ćwiczenie proponujemy wielu naszym ludziom pod koniec terapii. I mówię mu to samo. Stary, weź kartkę, idź do całej załogi, do trzydziestu osób i spytaj każdego o dwie, trzy dobre rzeczy, jakie widzi w tobie i dwie, trzy takie słabe twoje strony. On wziął kartkę, poszedł do każdego, nikt go nie wyśmiał i każdy mu odpowiedział. Teza trzecia, jaką wam chcę sprzedać, czasami, żeby coś w sobie ocalić, nie potrzeba żadnej wielkiej walki. Czasami wystarczy ruszyć miejsca i wyjść do ludzi. Czemu Ewangelia o drzewie figowym tak w ogóle? Czemu rekolekcje, czemu rekolekcje o drzewie figowym? Szczerze, to dlatego, że są dobre. Są dobre i bardzo słodkie. A Pan Bóg lubi, jak człowiek coś lubi. To jest jedno z moich najcenniejszych odkryć o Bogu. Pan Bóg lubi, jak człowiek coś lubi. Pana Boga cieszy, jak człowieka coś cieszy. Jeśli chcecie Bogu sprawić radość, to miejcie coś, co was cieszy. Pan Bóg lubi, jak człowiek coś lubi. Stąd po pierwsze rekolekcje o owocach figi, o drzewie figowym, bo są po prostu dobre. Ale drzewo figowe też bardzo lubi Biblia, jest często bohaterem opowieści biblijnych. Adwent kocha drzewo figowe. Jeśli jesteście w kościele w Adwencie, to słyszeliście kilka razy o drzewie figowym. Wiecie, jeden z tych fragmentów, pewnie dobrze go znacie, krótki, chcę wam przeczytać, z figowcem jako bohaterem w tle. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: otośmy znaleźli Jezusa z Nazaretu, tego, o którym pisał Mojżesz. Rzekł do niego Natanael, a czy może być coś dobrego z Nazaretu? Filip powiedział, chodź i zobacz. Jezus zobaczył, jak Natanael do niego się zbliża i powiedział, oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Zapytał go Natanael, a skąd mnie znasz? Odparł mu Jezus, widziałem cię, gdy byłeś pod drzewem figowym.
I tak się kończy ta scena. Ona jest trochę tajemnicza. Trzech mężczyzn, o których trochę nie do końca wiemy, o czym mówią. Tajemnicza scena, ale przyznam, że bardzo ją kocham. Wiecie, chyba do końca świata ten tajemniczy człowiek o imieniu Natanael będzie biblijnym sceptykiem. Wiecie, to jest taki człowiek, chyba podobny do, do wielu z was, który ma dystans do religii i ma dystans do ludzi religii. No, słyszy o Jezusie z Nazaretu i co mu się wyrwało, stamtąd nie może być coś dobrego. Wiecie, gdyby to przenieść na, na nasz język i na nasze czasy, to jest taka sytuacja, że ktoś wam mówi, słuchaj, byłem w kościele, tam się jest bliżej Boga. A wy mówicie, Boga dawno już nie ma w kościele. To jest taki człowiek. Albo odwrotnie, wy komuś mówicie, słuchaj, tam jest taki fajny ksiądz. A on wam mówi, dobry ksiądz to były ksiądz. Ci fajni są najgorsi. Wiecie, spotkanie ze sceptykami trochę irytują i są niewygodne, trochę przeszkadzają, ale naprawdę są bezcenne. Kiedyś ksiądz Jasiu Kaczkowski, pamiętacie takie nazwisko? Świętej pamięci Janek Kaczkowski opowiadał o swojej rodzinie, że to taki był dom, który się Panu Bogu nie narzucał. Janek mówił, że w jego domu panował taki francuski antyklerykalizm. I tłumaczył, że francuski antyklerykalizm polega na tym, że na księdza to się tak patrzy z boku jak na takiego wioskowego głupka. I kiedy Jasiu został księdzem, to w jego rodzinie bardzo dbali, żeby nie stał się zadufany w sobie, czyli go pokory po prostu. Żeby nie wszedł na piedestał i żeby pozostał normalnym, normalnym człowiekiem. I to jest teza czwarta, do jakiej trochę naokoło dochodzę. Teza czwarta, czyli jeśli macie jakichś bliskich niewierzących albo bliskich, którzy są w dystansie do, do, do wiary, to często się zastanawiamy, jaką my wobec nich pełnimy rolę, co możemy im dać czy powiedzieć. I to ma sens. Ale jest też odwrotnie. Niewierzący bliscy często są nam dani. Nasi niewierzący czy zdystansowani do wiary bliscy oczyszczają naszą wiarę. I często potrafią nam powiedzieć coś, czego nasi pobożni bliscy nam nie powiedzą. To, co jest w tej Ewangelii piękne, w tej Ewangelii o tych trzech mężczyznach i drzewie figowym, to, co jest absolutnie piękne, to to, że sceptyk zaufał. Że człowiek o imieniu Filip, jeden z dwunastu, zasłużył na zaufanie tego w dystansie. Że tak mówiąc grubo, że Kościół zasłużył na zaufanie tego zdystansowanego.
Przy czym zobaczcie, że to, co mówi Filip, jest absolutnie proste. Słuchaj, ja wiem, że nie lubisz Nazaretu. Ja wiem, że masz kiepskie doświadczenia z wariatami religijnymi, ale znam taki kościół, znam takich ludzi. Chodź, zobacz. I cudowność tej sceny nie polega na tym, że jakiś chory odzyskał zdrowie albo niewidomy zaczął widzieć. Cudowność tej sceny polega na tym, że jeden człowiek zaufał drugiemu człowiekowi. I ten drugi był do niego, dla niego wiarygodny. Uwaga, to właśnie jest ufność odzyskana. I to właśnie jest wiara z odzysku. Nie, czy nie, nie wydaje się wam, że właśnie takiego cudu bardzo potrzebujemy? Nie, w tym naszym ciągle czerwono-czarnym mieście. Albo w tym naszym bidnym, pękniętym na, na, na pół kraju, albo w kościele. Właśnie chyba takiego cudu potrzebujemy. To jest taki cud, że wydawało wam się, że nikomu nie zaufacie. A jednak potraficie to zrobić. Jesteście ostrożniejsi, jak się sparzyliście, to dobrze. Ale umiecie ufać. To jest taki cud, którego bardzo potrzebujemy. A Ewangelia podpowiada, że on się wydarzył pod drzewem figowym. I to właśnie z tego powodu na te trzy dni chcę was zabrać i zaprosić, żebyśmy pod tym drzewem usiedli o dobrych i słodkich owocach. Tyle na razie.